Cześć wszystkim, z tej strony Nikodem z kanału Inżynier Przygody i dziś mam dla Was podsumowanie czytelnicze pierwszej połowy roku, czyli Mid Year Freak Out Book Tag. Zapraszam! Film oczywiście zainspirowany jest materiałem Ewy z Katvloguje, link do jej tagu macie w opisie. Opowiem Wam dziś o przeróżnych pozycjach książkowych, które w jakiś sposób na mnie wpłynęły, gdyż inaczej by się tutaj nie znalazły. Ciekawych zeszłorocznych odpowiedzi zapraszam w odmęty internetu, a my już dłużej nie przedłużamy, jedziemy! Jedyneczka, najlepsza książka przeczytana w tym roku. I tu odpowiedź jest jedna. Nowy, wspaniały świat Huxleya, który wchłonąłem w ramach czytelniczego wyzwania o konia. Książka została napisana w tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym roku, czyli prawie sto lat temu, a jest bardzo bliska prawdy o dzisiejszym świecie. Zawarte w niej opisy dają do myślenia, a czasami owe wizje wręcz nas odrzucają. Po czym orientujemy się, że hej, tak wygląda nasza dzisiejsza rzeczywistość. Gorąco polecam ten tytuł każdemu szukającemu chwili zadumy. Dwójeczka! Najlepszy sequel. Powiem, że szczerze jestem zdziwiony, że w tym roku przeczytałem tylko trzy kontynuacje serii książkowych, a najbardziej chyba podobał mi się Koniec świata, jaki znamy. Historia Feliksa, Neta i Niki zawsze ma swoje miejsce w moim serduszku, a fakt, że w końcu poszli do liceum, napawa dumą i pewnego rodzaju nostalgią. Cykl zacząłem czytać jeszcze będąc w podstawówce, po czym dorastałem z kolejnymi częściami w momencie, gdy bohaterowie ciągle siedzieli w gimnazjum. Fakt ukończenia tego stopnia edukacji w ich przypadku jest niczym koniec pewnej ery. Trójeczka, premiera, którą bardzo chcę przeczytać. Mówiłem Wam o niej w filmie o stu książkach. Era supernowej Cixina Liu. Bardzo lubię tematy upadku cywilizacji i sposobów walki o przetrwanie społeczeństwa każdego dnia. I tak jestem zdrowy psychicznie. Jestem ciekawy, jak do tego podszedł autor Problemu Trzech Ciał, gdyż trochę się boję chwytać za cegiełkę, jaką jest Koniec Śmierci, a chętnie bym wrócił do jego twórczości. Czwóreczka. Najbardziej wyczekiwana premiera drugiej połowy roku. Nie wypatruję szczególnie żadnej książki, mam wiele pozycji, które leżą mi na półkach, a które chciałbym bardzo w końcu przeczytać, więc chwilowo udaję, że nie kupuję żadnych tomów. Ale jeśli bardzo potrzebujecie tej odpowiedzi, to wtedy druga część Stróży Jakuba Ćwieka. Piąteczka. Największe rozczarowanie tego półrocza. I nie żebym był jakimś fanem i czekał specjalnie na tą książkę, ale gdy dostałem propozycję jej przeczytania, to trochę się podjarałem. Zenit Saszy Alsberg i Lindsay Cummings.
Niestety, to było tak złe, że czytając miałem ochotę powykreślać niektóre zdania i zastąpić czymkolwiek, na przykład tekstami z Kucy z Bronxu. To byłoby o wiele bardziej wartościowe od niektórych drewnianych dialogów. Książka jest pełna błędów logicznych i powtórzeń, a główna bohaterka mega irytująca, powszechnie uważana za bezwzględną morderczynię, a tak naprawdę jest zbuntowaną nastolatką, która cały czas myśli o swoich uczuciach do tego drugiego typa. Podczas czytania zacząłem zastanawiać się nad wiarygodnością Saszy, bo skoro wydała to arcydzieło, to jakie muszą być książki, które polecała? Żeby jednak powiedzieć choć coś pozytywnego, to plusami Zenitu jest okładka, świetna, przyjemny brak ciężaru oraz szata graficzna w środku. O, na przykład. Największa niespodzianka tego półrocza. Radio Silence. I wytłumaczmy sobie jedno. Ufam Ewie pod względem jakości lektury i jak opowiadała o tej pozycji, wiedziałem, że będzie to coś dobrego. Jednak raczej nie czytam młodzieżówek obyczajowych, a tym bardziej z wątkiem L G B T, choć on nie jest w tej powieści najistotniejszy. Ale w trakcie poznawania Radio Silence miałem w sobie tyle emocji, których się zupełnie nie spodziewałem, że również Wam szczerze polecam zaznajomić się z jego treścią. Jest to książka, która daje dużo zrozumienia, wsparcia i nadziei. Jeśli chcecie usłyszeć coś więcej, to poszukajcie recenzji Ewy, gdyż ukazanie się tej książki w Polsce jest wyłącznie jej zasługą. Również wśród herbat mam swoich faworytów i to półrocze wygrała herbata karmelowa. Dzisiejszy napar zaś jest to napar z czarnej porzeczki i jest to herbata czarna, której zazwyczaj nie pijam, więc jestem jej ciekawy. Pachnie niesamowicie fajnie, jak takie cukierki. No, jak cukierki. A nie ma tutaj ani grama cukru. <coughs> Przepraszam. <coughs> Totalnie smakują jak cukierki. Bardzo gorzka herbata. A fajna, przyjemna. Ale nie mój faworyt. Siódemeczka. Nowy ulubiony autor. Nowy dla mnie, gdyż wcześniej nie czytałem jego książek, a sam pisarz niestety już nie żyje. Robert Jordan ze swoim cyklem Koła Czasu. Temat dość gorący, gdyż Amazon przygotowuje właśnie serial na jego podstawie, a pieczę merytoryczną nad projektem trzyma Brandon Sanderson, czyli mój zeszłoroczny ulubiony autor. Klasyczny pisarz fantasy, którego pokochały miliony, a którego drugą powieść, Wielkie Polowanie, zamierzam wziąć ze sobą na urlop, możecie więc oczekiwać kolejnej recenzji. Jeśli lubicie historię o wybrańcu, który ma przywrócić pokój na świecie, W tle walczy ze sobą rasa ludzi z obrzydliwymi bestiami, a główni bohaterowie co i rusz przeżywają niebezpieczne przygody, to jest to rozrywka dla Was. Szczególnie, że ostatnio ukazał się dodruk pierwszego tomu. Ósemeczka. Nowy książkowy crush slash ulubiona postać. Już Wam kiedyś mówiłem, że u mnie nie występuje zjawisko crusha, jednak w czerwcu czytałem dużo komiksów z Deadpoolem w roli głównej. Pomijając cięty żart, jeszcze ostrzejszy miecz, krew, jelita i całą tą otoczkę, Wade Wilson okazał się być bardzo pogubioną postacią, która w pewien sposób zaimponowała mi swoją wrażliwością. Jestem obecnie na piątym tomie jego przygód i nie mogę się doczekać jeszcze większej ilości akcji, ale również flashbacków z przeszłości najemnego bohatera Marvel. Dziewiątka. Książka, która doprowadziła Cię do śmiechu. Restauracja na końcu wszechświata Douglasa Adamsa. Jeny, prawie zapomniałem, że czytałem to jeszcze w styczniu, gdyż gdy pomyślę o uniwersum autostopem przez galaktykę, to mimo wszystko przed oczami staje mi wiek nastoletni. Kontynuacja przygód Artura Denta jest równie absurdalna, co komiczna. Epizodyczne wywody nie z tej ziemi, dialogi, które rozbawiłyby niejednego kosmitę oraz fabuła, która zostawia nas z pytaniami. Czemu ja to w ogóle czytam i gdzie jest moja kolejna część? Kategoria dziesiąta. Książka, która doprowadziła Cię do łez. Wydaje mi się, że lekko się wzruszyłem na Radio Silence i żółwiach aż do końca, jednak jest to na tyle mgliste wspomnienie, że nie jestem w stanie tego zagwarantować. Jedenastka. Najładniejsza okładka książki zakupionej w tym roku. Wydaje mi się, że w wersji z dwa tysiące osiemnastego również miałem z tym problem. Postawię dlatego na szwindel ćwieka, który nie jest może zbytnio majestatyczny, ale przemówił do mnie swoją prostotą. Dwunaste, ostatnie pytanie. Jaką książkę musisz skończyć do końca tego roku? Jeden, jedyny mój mus na dwa tysiące dziewiętnasty rok. Powrót Króla. Już się ze mnie śmialiście, że nie czytałem klasyki, czym wjechaliście mi na ambicje. Jeśli miałbym postawić sobie zadanie, to byłoby nim właśnie pójście o krok dalej w uniwersum Śródziemia. Filmy kocham, a serii książkowej nigdy nie dokończyłem. I tak prezentuje się moje tegoroczne zestawienie. Dajcie znać, jakie są wasze typy, chociaż do kilku kategorii. Pewnie zastanawiacie się nad dwoma sprawami. Po pierwsze, Nikodem, skąd masz taką super koszulkę? Steampunk Troopera możecie dostać jeszcze w lipcowym boksie eskadry Star Wars kropka p l. Wszystkie informacje znajdziecie w filmie w opisie. No i drugą rzeczą jest zaginiona recenzja jednego z seriali, który mieliście wybrać. Ano w związku z filmem o eskadrze zwyczajnie się nie wyrobiłem, za co przepraszam i przenosimy to na kolejne dni. Tym samym zapominalscy w poprzednim materiale o Oprawcy Bożym mogą jeszcze zagłosować. Czy chcecie recenzję?
A nie, czekajcie, to musicie sprawdzić sami. Także wędrujcie do tego filmu, a ja Wam życzę dobrego dnia.